Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus po wyjściu z synagogi przyszedł z Jakubem i Janem do domu Szymona i Andrzeja. Teściowa zaś Szymona leżała w gorączce. Zaraz powiedzieli mu o niej. On zbliżył się do niej i ująwszy ją za rękę, podniósł. Gorączka ją opuściła i usługiwała im. Z nastaniem wieczora, gdy słońce zaszło, przynosili do niego wszystkich chorych i opętanych. I całe miasto było zebrane u drzwi. Uzdrowił wielu dotkniętych rozmaitymi chorobami i wiele złych duchów wyrzucił, lecz nie pozwalał złym duchom mówić, ponieważ wiedziały, kim on jest. Nad ranem, gdy jeszcze było ciemno, wstał, wyszedł i udał się na miejsce pustynne i tam się modlił. Pospieszył za nim Szymon z towarzyszami, a gdy go znaleźli, powiedzieli mu: wszyscy cię szukają. Lecz on rzekł do nich: pójdźmy gdzie indziej, do sąsiednich miejscowości, abym i tam mógł nauczać, bo na to wyszedłem. I chodził po całej Galilei, nauczając w ich synagogach i wyrzucając złe duchy. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Kochane dzieci, droga młodzieży, umiłowani w Chrystusie Panu bracia i siostry. Pan Jezus jawi się nam dzisiaj jako uzdrowiciel, nauczyciel, także egzorcysta.
Na pewno doskonale znamy historię biblijnego Hioba. Hiob był człowiekiem bardzo pobożnym, również dobrze mu się w życiu powodziło. Na pewno dzięki ciężkiej pracy też Pan Bóg mu błogosławił. Miał dosyć spory majątek, liczną rodzinę. Chciałoby się powiedzieć, bajka na ziemi. I w pewnym momencie to piękne życie Hioba rozsypało się jak domek z kart. Stracił majątek, zginęły jego dzieci w końcu i on sam bardzo poważnie zachorował na trąd. I pojawiły się pytania, dlaczego tak się stało? Panie Boże, przecież całe życie wiernie Ci służyłem. Ta księga oczywiście i historia Hioba ma szczęśliwe zakończenie, jednakże jest on dla nas bohaterem właśnie dlatego, że jako człowiek niewinny, uczciwy, pobożny, z pokorą przyjął to, co go spotkało, chorobę, a nade wszystko Hiob jest dla nas takim wspaniałym przykładem, ponieważ kochał Pana Boga pomimo wszystko. Kochał Go nie tylko w zdrowiu, ale też i w chorobie, kiedy w życiu nie wszystko mu wychodziło. Hiob jest przykładem takiej bezwzględnej wierności. My też mieliśmy i mamy takie wspaniałe przykłady osób, które trwały przy Bogu pomimo wszystko. Święty Jan Paweł drugi. Podziwialiśmy go, gdy był młody, zdrowy, gdy głosił do nas piękne kazania, kiedy z taką mocą ducha wołał: niech stąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi. Ale również wtedy, kiedy już nic nie mógł do nas powiedzieć, kiedy był na wózku inwalidzkim, kiedy z takim przejęciem i miłością podczas drogi krzyżowej był przytulony, trzymał przy sobie ten krzyż Pana Jezusa. Ta jego choroba, cierpienie to też było dla nas piękne kazanie i piąta Ewangelia.
Natomiast emerytowany już papież Benedykt szesnasty, kiedy zapytano go o modlitwę, to przyznał się, że w tym starszym wieku jest mu się teraz trudniej modlić. Wydaje nam się to dziwne, bo my młodzi myślimy sobie tak: jak będę starszy na emeryturze, to wtedy będę się modlił, bo będę miał więcej czasu, wtedy będę bardziej pobożny. A tymczasem okazuje się, że, na, że i na emeryturze, i w starszym wieku to wcale nie będzie łatwiej się modlić. Będzie jeszcze trudniej, bo coś tam będzie bolało, głowa też już nie taka, myśli gdzieś tam uciekają, jeszcze więcej rozproszeń. A zatem, kochani, nie odkładajmy na później tych naszych modlitw. Pamiętam też piękne świadectwo pewnej takiej kobiety, która zachorowała na raka krtani, miała trachotomię, a więc nie mogła mówić. Nosiła też cały czas taką apaszkę na szyi. I jak tutaj odnieść do takich osób słowa świętego Pawła, który powiedział: biada mi, gdybym nie głosił Ewangelii. Ale jak tu głosić Ewangelię, mówić o Panu Jezusie, kiedy nie mogę mówić, bo mam raka krtani? A właśnie ta kobieta, ta pani Krystyna, nie tylko słowami, ale swoim życiem głosiła Pana Jezusa. Tak jak mówi to powiedzenie, że ktoś dużo mówi, a mało robi. Ona robiła odwrotnie. Nic nie mówiła, a dużo robiła w swoim życiu. Pracowała w kuchni, w takiej świetlicy środowiskowej, gdzie dzieci po szkole po co przychodzą? Po co się przychodzi do szko- ze szkoły do takiej świetlicy? Lekcje odrabiać, coś by się też na pewno zjadło, bo małe dzieci lubią dużo jeść. I właśnie ta pani Krystyna to swoje życie poświęcała z miłości dla tych dzieci, po prostu będąc z nimi, gotując im, dając swoje serce. Niektórzy mówią, bodaj czyjeś dzieci uczył, a ona właśnie uczyła cudze dzieci z miłością, z poświęceniem.
Później też, kiedy był pogrzeb pani Krystyny, to wszystkie dzieci ze świetlicy były na tym pogrzebie i wszystkie rzewnie płakały. A więc to piękny przykład, jak to można głosić Pana Jezusa, Ewangelię, nic nie mówiąc, ani jednego słowa. Różne są choroby w naszym życiu, także alkoholizm to też choroba. Dzisiaj, kiedy rano do was jechałem, w Toruniu na chodniku leżał człowiek, mężczyzna. Może zapytam teraz dzieci, podpowiedzcie mi, co trzeba zrobić, kiedy idziemy czy jedziemy i widzimy, że ktoś leży na przykład na chodniku. Pomóc, ale jak? Sztuczne oddychanie, czy, czy może gdzieś zadzwonić? O właśnie, o to chciałem zapytać. Gdzie by wypadało zadzwonić, jeśli widzimy, że ktoś leży, może chory, może coś tam innego? Pod jaki numer? Ile? sto dwanaście. Wszyscy dorośli zapamiętali. Albo też zadzwonić na policję, żeby przyjechali pomóc. Nieraz słyszymy w telewizji, że na przykład jakaś bardzo mała dziewczynka zadzwoniła na policję, bo w domu jej mamusia też zasłabła, coś się poważnego stało, no i ta pomoc została udzielona. Na szczęście udało się temu mężczyźnie podnieść. Okazało się, że po prostu był pod wpływem, także nic poważnego, ale zawsze trzeba się zatrzymać, bo gdyby tam tak leżał dłużej, dzisiaj jest mroźno, nawet jeśli jest zdrowy, to z powodu tego mrozu mógłby się po prostu wyziębić. Pan Jezus, jak słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii, też jest takim lekarzem, bo poszedł do domu Szymona Piotra, a tam teściowa Szymona leżała w gorączce. Gorączka powoduje, że człowiek no też jest taki słaby, nie może pracować. Różne są gorączki w życiu człowieka. Psalm responsoryjny mówi: Panie, Ty leczysz złamanych na duchu. Te choroby dotykają nie tylko ciała, ale też naszej duszy, naszego ducha, na przykład depresja.
Niby człowiek jest zdrowy, a jednak jakoś mu w życiu nic nie idzie, bo nie ma tej energii życiowej. To też taka okazja, aby oczywiście zwrócić się do lekarzy, ale zwrócić się też o pomoc do Boga, który jest źródłem życia i radości, aby nam tę radość, tę Ewangelię radości wlał w serce, abyśmy, kochani, potrafili tą radością zarażać też naszych bliskich i tych, którzy potrzebują pomocy, którzy są złamani na duchu. Amen.